Procenty. Zadanie pierwsze. Toyota kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy złotych w sierpniu. We wrześniu przeceniono samochód o dwanaście procent. Ile samochód kosztuje we wrześniu? Obliczenia. dwadzieścia pięć tysięcy złotych jest to cena samochodu w sierpniu. Dzielimy przez sto. Wychodzi nam dwieście pięćdziesiąt złotych. Od stu procent odejmujemy dwanaście procent, ponieważ samochód przeceniono, to jest osiemdziesiąt osiem procent. osiemdziesiąt osiem razy dwieście pięćdziesiąt złotych wychodzi nam dwadzieścia dwa tysiące, dwadzieścia dwa tysiące złotych.
Bo ty obliczyłeś tutaj, dlaczego podzieliłeś przez sto? Bo obliczyłeś, że to jest jeden procent, tak?
Tak.
I potem pomnożyłeś osiemdziesiąt osiem razy dwieście pięćdziesiąt złotych, to wtedy miałeś osiemdziesiąt osiem procent.
Od-, odpowiedź. Samochód kosztuje dwadzieścia dwa tysiące złotych we wrześniu. Zadanie drugie. Czapka Newyeara kosztuje sto złotych w dni robocze. W niedzielę przeceniono trz-, czapkę o pięć procent. Ile kosztuje czapka w niedzielę? Obliczenie. Jeśli wiemy, że czapka kosztuje sto złotych, dzielimy przez sto zło-, przez sto, to jest jedna złotówka. Od stu procent odejmujemy pięć złotych, ponieważ przeceniono, od-, odejmujemy pięć procent, ponieważ przeceniono tą czapkę w niedzielę, wychodzi nam dziewięćdziesiąt pięć procent.
pięć procent.
dziewięćdziesiąt pięć procent razy jedna złotówka to jest dziewięćdziesiąt pięć złotych. Odpowiedź. Czapka kosztuje dziewięćdziesiąt pięć złotych w niedzielę. Pamiętaj, jedna setna jest to jeden procent.
Młody ogier fryzyjski nieujeżdżony kosztuje tysiąc osiemset złotych, a dorosły ogier fryzyjski ujeżdżony kosztuje pięć tysięcy dziewięćset. Żeby dowiedzieć się, ile to jest procent, podzieliłam cenę, cenę młodego ogiera przez cenę dorosłego ogiera i pomnożyłam przez sto procent, wyszło około trzydzieści procent różnicy. I odpowiedź: cena młodego ogiera stanowi trzydzieści procent ceny dorosłego ogiera.
Gumowe oficerki do jazdy kosztują trzydzieści, koszt, kosztowały trzydzieści złotych, tydzień później kosztowały siedemdziesiąt złotych. O ile wzrosła cena gumowych oficerek? Yy, obliczenie odjęłam od ceny z tego tygodnia, ceny z zeszłego tygodnia, wyszło czterdzieści złotych różnicy, a potem yy, różnicę podzieliłam przez trzydzieści yy, i pomnożyłam razy sto procent i wyszło około sto trzydzieści procent. Yy, odpowiedź: cena wzrosła około sto trzydzieści procent.
Pierwsze. Czapka za sto złotych przeceniono o dziesięć procent, a potem podwyższono o dziesięć procent. Jaka będzie nowa cena towaru? Wyższa, niższa czy taka jak obecnie? Odpowiedź uzasadni obliczenia. Cena czapki to sto złotych. Dzielimy to sto złotych przez sto, to jedna złotówka. Jeden, wiemy, że jeden procent to jedna złotówka. sto procent odejmujemy dziesięć procent, ponieważ przeceniono najpierw czapkę. Wychodzi nam dziewięćdziesiąt procent. dziewięćdziesiąt procent mnożymy przez złotówkę, wychodzi nam dziewięćdziesiąt złotych. Cena po przecenie jest, po pierwszej przecenie jest dziewięćdziesiąt złotych.
Po tej pierwszej przecenie,
Później podwyższono czapkę o dziesięć procent. dziewięćdziesiąt złotych dzielimy przez sto, to jest zero przecinek dziewięć złotówki i wiemy, że jeden procent to jest zero przecinek dziewięć złotych. sto procent do, y, plus dziesięć procent to jest sto dziesięć, ponieważ podwyższono.
bo podwyższono
I sto dziesięć procent yy, mnożymy przez zero przecinek dziewięć złotówki, wychodzi nam dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Pierwsza cena sto złotych. Cena po przecenie dziewięćdziesiąt złotych. Cena po, cena po podwyżce dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wniosek. Cena pierwsza nie jest taka sama jak ostatnia. Rakieta. Cena rakiety za pięćdziesiąt, za pięćset złotych podwyższono o dwadzieścia procent. Później obniżono o dwadzieścia procent. Jaka będzie nowa cena rakiety? Wyższa? Niższa? Czy taka jak obecnie? Odpowiedź uzasadnij obliczeniami. Jeśli cenę rakiety dzielimy przez pięć złotych, wychodzi na to nam przez sto, yy, czyli jeden procent to jest pięć złotych.
przez sto wychodzi
Teraz dodajemy yy, O, yy, sto procent plus dwadzieścia procent to jest sto dwadzieścia procent, ponieważ podwyższono. Teraz sto dwadzieścia procent mnożymy pię-, przez pięć złotych, jest to sześćset złotych. Później obniżono czapkę, y, rakietę.
Czyli ta pierwsza po podwyżce była sześćset złotych.
Tak.
Najpierw była pięćset złotych, podwyższono była sześćset złotych i znowu obniżono dwadzieścia procent.
Tak.
Liczymy.
Teraz dzielimy sześćset złotych przy-, przez sto, to jest sześć złotych. Czyli wiemy, że jeden procent to jest sześć złotych. Od stu procent odejmujemy dwadzieścia procent, ponieważ obniżono cenę czap-, cenę rakiety. I wychodzi nam osiemdziesiąt procent. osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt procent mnożymy przez sześć złotych, wychodzi nam czterysta osiemdziesiąt złotych. Odpowiedź: cena rakiety jest niższa niż pierwsza cena. Pierwsza cena rakiety pięćset złotych. Podwyżka sześćset złotych. Obniżka obecnej ceny czterysta, czterysta osiemdziesiąt złotych. Wniosek: cena rakiety jest niższa od pierwszej ceny.